Cześć! Dziś opowiem Ci o 9 rzeczach, które naprawdę chciałbym wiedzieć, zanim w ogóle zacząłem drukować w 3D. Zebrane z własnego doświadczenia, po wielu godzinach nauki, prób, błędów, sukcesów i frustracji. Jeśli dopiero zaczynasz, to super, to możesz uniknąć części z tych błędów. Jeśli już drukujesz od jakiegoś czasu, to nadal znajdziesz tutaj wskazówki, które mogą Ci zaoszczędzić czas, pieniądze i nerwy. Także rozsiądź się wygodnie, możesz nawet otworzyć notatnik, lecimy. Zainwestuj w naukę, zanim zaczniesz drukować. Gdy ja zaczynałem swoją przygodę z drukiem 3D w 2016 roku, to byłem członkiem koła naukowego robotyków, gdzie od starszych kolegów uczyłem się druku 3D. Nie każdy ma taką możliwość, więc na początek polecam zakupić jakiś kurs o druku 3D, albo aby poznać podstawy. Czym jest ekstruder, retrakcja, czym różni się PLA od PETG, jak działa slicer. Wiem, że wszystko jest w internecie, ale problem polega na tym, że wszystko jest wszędzie. Jeśli uczysz się tylko z YouTube'a, to często brakuje Ci podstaw, bo film zakłada, że już coś wiesz. Kurs, książka czy dobrze napisany blog to jak plan treningowy na siłowni. Nie tracisz czasu, nie robisz przypadkowych rzeczy. Zanim zaczniesz od drukujemy Baby Yodę, zacznij od zrozumienia, jak działa slicer, co to jest kalibracja, jak wygląda profil materiału. To wszystko później bardzo Ci się opłaci. Poza tym wiedza daje Ci pewność, wiesz, co robisz, a nie tylko próbujesz. Nie ma nic bardziej frustrującego niż druk, który nie wychodzi, a Ty nie wiesz dlaczego. Wiedza eliminuje zgadywanie. To nie jest hobby na jeden zakup. Wielu ludzi myśli, że kupi drukarkę, dwie szpule PLA i będzie drukować przez lata. No niestety tak to nie wygląda. Po pierwszym sukcesie będziesz chciał więcej, większe wydruki, szybsze tempo, lepsza jakość. Kupisz nowy hotend, nowe łożyska, może nową płytę główną, albo całkiem nową drukarkę. Później zaczniesz kolekcjonować filamenty. Masz czerwony, ale chcesz malinowy. Masz PETG, ale chcesz przezroczysty. A potem pojawia się TPU i ABS. I zanim się obejrzysz, masz regały pełne rolek, części i narzędzi. To nie jest złe, po prostu warto być tego świadomym. To hobby wciąga, bo łączy technikę, kreatywność i ciągłe ulepszanie. Jeśli lubisz techniczne nowinki, to każda nowa część czy filament to będzie dla Ciebie ekscytacja, nie wydatek. Zresztą to hobby, które się rozwija. To, co jest najlepsze dziś, za rok może być średnie, więc naturalne jest, że chcesz iść z postępem.
Jeżeli chciałbyś zgłębić temat druku 3D, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do mojego kursu. Wejdź na stronę heyitsyou.com/kurs3D i tutaj zobacz cały opis. Wszystko jest dokładnie pokazane, z czego składa się kurs, jakie są mocne strony, co oferuje, co zawierają wszystkie moduły, także bardzo serdecznie Cię zapraszam. Drukowanie i grzebanie to dwa różne hobby. Drukowanie to jedno, grzebanie przy drukarce to drugie. Są ludzie, którzy po prostu chcą drukować gotowe modele. I są tacy, którzy uwielbiają modernizować, tuningować, wymieniać firmware, testować nowe rzeczy. Zorientuj się jak najszybciej, kim ty jesteś. Bo jeśli chcesz tylko drukować, to nie kupuj maszyny, która trzeba często kalibrować. Jeśli uwielbiasz grzebać, to nie kupuj zamkniętej drukarki, która działa od razu, ale nic w niej nie zmienisz. W tym przypadku polecam zestaw od Prusy do samodzielnego złożenia. Dopasowanie drukarki do stylu pracy oszczędza masę frustracji i czasu. Wybierz dobrze i będziesz mieć więcej radości, mniej przekleństw. Warto też pamiętać, że każda drukarka wymaga minimalnej konserwacji, nawet te gotowe do druku. Więc dobrze jest znać podstawę mechaniki tej maszyny, nawet jeśli nie planujesz jej modyfikować. Naucz się modelować w 3D. Na początku ściągasz modele z internetu, to normalne, ale w pewnym momencie dojdziesz do ściany. To fajne, ale potrzebujesz inny rozmiar. Albo na przykład chcesz to samo, ale z dziurą po środku. I wtedy musisz nauczyć się modelować. I to jest przejście na wyższy poziom. Można zacząć od Tinkercada, który jest bardzo prosty, ale szybko dojdziesz do Fusiona 360 albo Blendera. Oba programy są darmowe. I teraz uwaga, nie każdy program jest dobry do wszystkiego. Chcesz robić części mechaniczne? Bierz program parametryczny. Chcesz rzeźbić? Wtedy wybierz Blender. Ale nie ucz się programu tylko dlatego, że ktoś ci go polecił. Wybierz taki, który pasuje do ciebie. Modelowanie to ogromna wolność. Kiedy już się tego nauczysz, twoja drukarka staje się narzędziem realizacji każdego pomysłu. Jeśli myślisz o sprzedaży swoich produktów, to właśnie modele to podstawa. To też buduje twoją markę i daje ci większą kontrolę nad tym, co tworzysz. Eksperymentuj z filamentami. PLA to nie wszystko. Jest jeszcze na przykład PETG, TPU, ABS i wiele innych. Każdy ma swoje właściwości, jeden jest twardy, inny elastyczny, inny odporny na UV, inny na temperaturę. Ale wiele osób się boi, bo trudne, bo się odkleja, bo brzydko wychodzi, tylko że to kwestia nauki i warunków. Dobra obudowa, odpowiednia temperatura i nagle wydruki wyglądają lepiej. Nie bój się testować, jeden projekt miesięcznie z innego materiału, nawet jak nie wyjdzie, to się uczysz. Każdy nowy filament to nowe możliwości. Warto je odkrywać. Niektóre filamenty, jak elastyczny TPU, daje Ci dostęp do zupełnie innych zastosowań. Filament trzeba suszyć, nie tylko przechowywać. Na początku kupiłem worki i pojemniki, Myślałem, mam to ogarnięte, a potem filament zaczął nitkować i jakość wydruku nie była za dobra. Problem? Wilgoć. I to taka, którą nie widzisz. Niektóre filamenty chłonią wilgoć jak gąbka. Rozwiązaniem jest suszarka do filamentu. Prosta rzecz, a zmienia wszystko. Nagle PETG drukuje się jak PLA, TPU jest gładkie. Jeśli myślisz o poważnym druku, szczególnie z droższych materiałów, to suszenie to nie luksus, to konieczność. Szczególnie w krajach o wysokiej wilgotności powietrza. Suszarka to prawdziwy game changer. Nawet tanie suszarki do filamentu robią ogromną różnicę. Myj stół, ale dobrze. Czyszczę alkoholem izopropylowym, wszystko gra. No, nie zawsze. Szczególnie przy PETG albo TPU, albo jak używasz kleju, lakieru, albo po prostu dotykasz swoimi łapami. Raz na kilka tygodni umyj stół płynem do naczyń, takim dobrym, z odtłuszczaczem. Spłucz, wytrzyj do sucha. Zobaczysz różnicę od razu. Brak problemów z przyczepnością, równiejsze pierwsze warstwy. Prosta rzecz, a nagle robi różnicę. Nie warto psuć kilku godzin druku przez brak 2 minut porządnego mycia. Druk 3D to społeczność, nie tylko sprzęt. Można mieć najdroższą drukarkę, a i tak się zniechęcić. A można mieć budżetową maszynę i mieć z tego kupę frajdy, bo jest się częścią społeczności. Discordy, grupy na Facebooku, meetupy, festiwale. Tam znajdziesz pomoc, inspirację i przyjaciół. Tam znajdziesz ludzi, którzy przeszli przez to samo co ty. Czasem jedno pytanie na forum ratuje cały dzień druku, czasem ktoś podrzuci ci pomysł na projekt, który zmieni twój sposób myślenia. Nie bój się pytać, nie bój się dzielić. To społeczność tworzy to hobby. Jeśli nie wiesz, gdzie zacząć, to polecam dołączyć do kilku grup na Facebooku związanych z drukiem 3D. Gdy hobby staje się pracą, zachowaj radość. Wielu z nas, jeśli pokochamy druk 3D, zaczyna myśleć, a może by tak na tym zarabiać? Są Etsy, Patreon, chyba to się czyta, farmy druku, projektowanie na zlecenie. Super pomysł, jeśli pamiętasz, żeby nie tracić tego, co sprawiało Ci radość. Bo jak masz 20 zamówień na ten sam model, to czar pryska. Dlatego co jakiś czas rób coś tylko dla siebie. Wydrukuj coś głupiego, zabawnego, bezużytecznego. Czysto dla frajdy. To pomaga utrzymać balans i nie wypalić się własnym hobby. Jeśli już działasz komercyjnie, dobrze mieć jasne granice. Godziny pracy, dni wolne, czas na własne projekty. Bez tego łatwo się wypalić. Zakończenie. To były moje 9 rzeczy, które chciałbym wiedzieć na początku przygody z drukiem 3D. Jeśli któryś punkt Ci pomógł, napisz w komentarzu. A może masz swój punkt numer 10? Podziel się nim. Jeśli film Ci się podoba, zostaw suba i łapkę w górę, a ja idę coś wydrukować. Dla frajdy.